Cześć, nazywam się Rafał Kartaszyński. Jestem seryjnym przedsiębiorcą, który przeprowadził się do Las Vegas, aby rozwijać swój biznes. Na podstawie mojego doświadczenia stworzyłem VisionariesNV. VisionariesNV to społeczność online, która pomaga przedsiębiorcom jak Wy rozwijać swój biznes w Stanach Zjednoczonych. Dlaczego jest to takie ważne? Ponieważ U S A to kraj rekomendacji. Kluczem do sukcesu jest wejście do społeczności biznesowej i ekosystemu. Co zyskujecie dzięki VisionariesNV? Przede wszystkim dostęp do kluczowych relacji U S A, które są niezbędne do sukcesu. Mimo odległości dzielącej Polskę i Nevadę, możecie bez przeszkód komunikować się z osobami, które mogą pomóc Wam w zrealizowaniu Waszego amerykańskiego snu. Dzięki VisionariesNV dotrzecie do swoich pierwszych partnerów i klientów U S A. Łączenie się z kluczowymi graczami w branży ułatwia odkrywanie nowych możliwości, poznawanie rynku, zrozumienie klienta i dostosowanie swojej oferty dla maksymalizacji szans sukcesu w U S A. Zapraszam Was do dołączenia do nas. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, śmiało piszcie do mnie.